W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Ty tak dobrze wiesz, że odkąd nie ma przy mnie moich rodziców, jeszcze bardziej przylgnęłam do Ciebie jako mojej jedynej matki. Ty jako najlepszy rodzic wiesz najlepiej, jak trudno pogodzić mi się ze stratą tych, których kochałam. Ty jedna rozumiesz mój ból i całą miłość, jaką wciąż dla nich mam. Matko Boża, błagam, módl się za dusze moich zmarłych rodziców. Opiekuj się nimi i przytul ich do swego dobrego serca. Proszę, zaprowadź ich przed oblicze Pana. Pozwól, by nie ciążyły im już grzechy, których mogli dopuścić się za swego życia. Pomóż im uzyskać łaskę wybaczenia. Maryjo, tak pełna miłosierdzia, tak dobrze znasz mnie i tak dobrze znałaś moich rodziców. Wiesz, jak wiele im zawdzięczam. Widziałaś ich codzienny trud wychowania mnie na dobrego człowieka. Wejrzyj na wszystko, co moi rodzice zrobili dobrego, na całe ich rodzicielskie poświęcenie i pozwól im na wieczne szczęście w niebie u boku Twego Syna. Matko Boska, proszę, zapewnij moich rodziców o tym, jak bardzo wciąż ich kocham. Jak bardzo wierzę w to, że nadejdzie dzień, gdy znów się spotkamy i gdy nic już nas nie rozłączy. Pozwól, by moi rodzice patrzyli na mnie z nieba, pomagali mi tak, jak pomagali za życia, bym zawsze czuła ich obecność przy mnie. Błagam, Maryjo, pozwól nam spotkać się znów w Bożym Królestwie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!